Witajcie w piątym odcinku Crimala. Od tego odcinka w każdym następnym będzie pojawiał się gość lub gościni, dla których specjalnie napisałem postać. Tą serię zainauguruję. Za chwilę usłyszycie. W tym odcinku, a dokładnie na jego końcu, pojawi się również głosowanie. Jak dobrze pamiętacie, z trzeciego odcinka będą trzy możliwości. Zaczynajmy. Odcinek piąty. Podziemny rozbłysk. Dzień dobry! Krzyknął Jonathan do stróża przez okienko budki, w której siedział.
Aha! Ale mnie pan wystraszyłeś.
Stróż siedzący w budce był na oko niewiele starszy od Jonathana i Megan. Był ubrany w czarny strój i czarną czapkę z daszkiem z logiem jakiejś firmy. Najprawdopodobniej było to logo firmy, w której pracował. Stróża i okienko, przez które krzyknął Jonathan, dzieliło biurko, na którym były zeszyty. Przepraszam, nie chciałem.
Nie, nic się nie stało. W czym mogę pomóc? A, no i dzień dobry.
Dlaczego pomimo, że dom towarowy został niemalże doszczętnie zniszczony, pan nadal tu siedzi? Zapytał Jonathan, jednocześnie spoglądając na pozostałości budynku.
A, wie pan, dostałem takie polecenie od szefa, to siedzę. Pieniądze dostaję, na głowę nie kapię. Ludzie się zbytnio nie kręcą, nie to co kiedyś. Posiedzę 12 godzin i idę do domu na następne 12 i wracam tutaj.
To pracujecie tutaj we dwóch? Do rozmowy włączyła się Megan, która wcześniej stała z boku, a stróż nie widział jej.
Tak. A o co chodzi? Dowiem się?
Wyrzucił lekko już poirytowany stróż, jednocześnie próbując dostrzec przez okienko, czy jest z nimi ktoś jeszcze. Ach, tak, przepraszamy. Nazywam się Jonathan Rushmore, a to jest moja przyjaciółka Megan Wolf. Jesteśmy architektami w biurze, które dostało zlecenie na stworzenie projektu centrum handlowego, które miało tutaj powstać.
Aha, to wy, czyli wiecie, co tutaj znaleźli, skoro się tu pojawiacie. Dobra, chodźcie za budkę. Pogadamy, a ja zapalę.
Stróż, gdy dowiedział się, kim są Jonathan i Megan, zmienił całkowicie swoje nastawienie i ton. We troje poszli za budkę, a stróż odpalił papierosa.
No dobra. To co chcecie wiedzieć?
Najlepiej wszystko, ale czy był pan wtedy tutaj? Czy pana kolega? Zapytała Megan dość niepewnie.
Wtedy, jak przyjechała policja?
Nie, wtedy, gdy pojawiło się to ciało, uściślił Jonathan.
Ale nie wiadomo, kiedy ono się pojawiło. Mówiłem wszystko policji.
Ale wtedy byłem całą dobę na stróżówce. George był wtedy chory czy coś. Przynajmniej tak powiedział szefowi, który do mnie dzwonił.
To jak to się stało, że to ciało nagle się tam pojawiło?
A ja wiem. Panie, my tu od 3 miesięcy siedzimy i pilnujemy pustego molocha, sam nie wiem po co, ale są pieniądze, to nie pytamy.
Ale nie było nic słychać w nocy? Dopytała zaskoczona Megan.
Ja wam powiem tak. Ta praca polega na tym, że my nie mamy zbytnio obowiązków. Jak jesteśmy przydzieleni do budynku, który cały czas funkcjonuje i normalnie są ludzie, no to rzeczywiście trzeba zrobić jakiś obchód, sprawdzić, czy nigdzie woda nie leci i tak dalej. Ale gdy pilnujemy, no, jeśli można to w ogóle nazwać pilnowaniem, takiego budynku, jakim był ten, czyli od pół roku nieczynny, a my we dwóch siedzimy tu Bóg wie po co, no to z reguły większość nocki przesypiamy. <laughs> Co będę wam kłamał.
Po wyznaniu tych tajemnic śmiało można było stwierdzić, że stróż już bardziej im zaufał. A nie baliście się, że w końcu stanie się coś takiego?
Jak miałeś na imię? Jonathan?
Mhm.
To czy ty, Jonathan, pomyślałbyś, że takie coś się wydarzy? Bo tu nie chodzi o jakąś strzelaninę, bo tego mamy w Stanach pod dostatkiem na co dzień, to wszyscy wiemy. Ale podrzucenie trupa? I to jeszcze naznaczonego cholera wie czym? To przecież brzmi jak scenariusz do jakiegoś filmu czy serialu. Czegoś takiego u nas jeszcze nie było. A przynajmniej ja nie słyszałem.
W tonie głosu stróża można było usłyszeć lekki strach. To prawda, też nie słyszałem, żeby ktoś podrzucił ciało, bo akurat o takim znaku już słyszałem.
<coughs> Że co? <coughs> Skąd?
Zapytał przerażony stróż. No tak, kilka lat temu była seria morderstw, gdzie były zawsze dwa wspólne mianowniki u ofiar. Mianowicie każda z nich została zastrzelona dwoma strzałami w brzuch i jednym w klatkę piersiową. No i miała wytatuowany czarny romb, pełny w środku.
Jak to mnie ominęło? Słucham kilka godzin dziennie wiadomości, czytam gazety i nic takiego nie było. Dlaczego?
Policja i detektywi nie chcieli, aby szczegóły śledztwa dostały się do telewizji i prasy, a dodatkowo w tym samym czasie było w kraju mnóstwo strajków i kryzysowych sytuacji, odpowiedziała stróżowi Megan.
No, to jest jakieś wyjaśnienie. Choć dla mnie seria morderstw byłaby znacznie bardziej interesująca niż jakieś strajki czy przepychanki tych głupków, którzy dopchali się do władzy.
Gdy stróż wspomniał o władzy, jego głos przeszyła nienawiść. Mnie również, ale gdyby nie pewne okoliczności, też nigdy bym się o tym nie dowiedział. Ale nieważne. Wie pan może, co działo się tutaj wcześniej? Chodzi mi o dom towarowy. Jak funkcjonował i tak dalej.
<laughs> Pewnie, że wiem.
Pracowałem w tym domu towarowym przez ostatnie 22 lata.
Naprawdę to pozwól, że zapytam wprost, bo bardzo mnie zaskoczyłeś. Ile masz lat?
W tym roku 47.
O matko, nigdy bym nie powiedziała, wyglądasz na mniej niż 40.
Dzięki. Dobre geny. Mój ojciec odszedł w wieku 74 lat, a nie wyglądał na więcej jak 60. A z matką to też dobra historia.
Wybacz, że przerywam, ale chyba nie mamy aż tyle czasu, choć z chęcią bym posłuchał więcej. Przerwał Jonathan, bojąc się, że stróż odbierze to jako bagatelizowanie historii jego rodziny. To jak to wszystko tutaj funkcjonowało?
No to najprościej i najkrócej. Zacząłem tu pracować w wieku 25 lat, po studiach z kulturoznawstwa. Miała to być praca tymczasowa. No ale że dobrze płacili, to zostałem. <laughs> Do teraz. Nadal dobrze płacą, więc odkładam na emeryturę. <laughs> W tym domu towarowym było mnóstwo sklepów z ciuchami, z biżuterią. Było kilka restauracji, jedna bardzo popularna w tamtych czasach kawiarnia. Było nas w ekipie 10 ochroniarzy. 4 zawsze było od godziny 9 do 21. Później na nocnej zmianie było zawsze 2. No i 4 było rotacyjnych, żebyśmy mogli mieć wolne, czasami 2 dni pod rząd. Dobra ekipa jajcarzy z nas była. Z pracownikami tych wszystkich sklepów i lokali gastronomicznych żyliśmy dobrze i zawsze było miło. Nawet jak ktoś nowy przychodził, no przez ponad 20 lat to wiadomo, że tak było, no to starsi stażem pracownicy uczyli ich, że z nami warto dobrze żyć. Oczywiście było kilka odchyłów, którzy wylatywali później, bo jakoś dziwnie się zachowywali i traktowali nas z góry. Ale był jeden gówniarz, 5, 4 lata temu, już dokładnie nie pamiętam. Ale ta parszywa morda zapadła mi w pamięć. Chamski. Zamiast odpowiadać, to odszczekiwał. Ewidentnie zabrakło pasa w wychowaniu. Wszystkich traktował z góry. Ale właściciel kawiarni musiał być chyba jakąś jego rodziną, że go nie wyrzucił w zasadzie do końca. Rok temu, gdy to wszystko się zawinęło, wszystkie sklepy i gastro, to wtedy chyba ostatni raz go widziałem. Ale nieważne. Tak mi gówniarz zapadł w pamięć. No a teraz jestem i pilnuję tego.
W trakcie wypowiadania ostatniego zdania stróż wskazał głową na pozostałości budynku. Sporo informacji. Westchnęła Megan. Tak, dziękujemy, a mam pytanie. Jonathan rozejrzał się, po czym zrobił krok w kierunku stróża. Ma pan może dostęp do ewidencji osób, które tutaj pracowały? Jonathan, to jest nielegalne. Megan uciszył ją. Ma pan dostęp do ewidencji?
A Po co wam?
Zapytał zaniepokojony stróż. Muszę coś sprawdzić, to jest bardzo ważne. Coś mi wpadło do głowy, ale za dużo by opowiadać. Dałby pan radę dotrzeć do takiej ewidencji? Dopytywał.
No, myślę, że tak. Robiliśmy co miesiąc takie listy. W zasadzie nie oddawaliśmy tego nigdzie, a musieliśmy to robić. Musiałbym poszukać w piwnicy u siebie i podzwonić po chłopakach.
A właśnie, co do piwnicy, możemy tam pójść i zobaczyć miejsce, gdzie znaleźli to ciało?
Ale nie powinienem was tam wpuszczać. Wiecie o tym. Ta piwnica grozi zawaleniem.
Odpowiedział stróż niepewnym tonem. Wiemy, ale przecież wejdziemy tam na własną odpowiedzialność, a mógł pan nas nie zauważyć.
Dobra. Idźcie. Macie kwadrans, bo mi łeb urwą, jak ktoś się dowie. A poza tym nie jestem pan. Mówcie mi Frank.
Okej, dziękujemy, Frank, zatem widzimy się za 15 minut, powiedział Jonathan, po czym skinął na Megan i poszli w kierunku pozostałości budynku. Odnaleźli wejście do piwnicy. Stojąc przed nim, Jonathan wyciągnął dwie latarki. Cholera, gdzie jest ta druga? A, jest. Trzymaj, Megan. Dzięki, no to wchodźmy, bo za chwilę się będzie ściemniać, więc... Ale podejrzewam, że w środku i tak nie ma okien. Wiem, ale po zmroku jakoś nie chcę tutaj być, powiedziała głosem pełnym obaw. Rozumiem, nie ma problemu. To co, ja pójdę pierwszy? Mhm, śmiało, śmiało. Włączyli latarki i ruszyli schodami w dół. Dziwne są te schody, ciekawe jak daleko jeszcze prowadzą. Też jestem ciekawa, naliczyłam już 47, o 48 schodów. Naprawdę liczysz schody? Zawsze liczę, ale nieumyślnie, od dziecka tak mam. <laughs> No dobra, nie wnikam. Zeszli na sam dół, wnioskując po schodach byli około 2 piętra pod ziemią. Ale tu duszno i w ogóle tak dziwnie. Raczej nie powinno cię to dziwić, moja droga, jesteśmy jakieś kilkanaście metrów pod ziemią. A zważając na to, że nie ma tu okien, myślę, że <laughs> z wentylacją jest dość ciężko. Uśmiechnął się, chcąc dodać Megan trochę otuchy. No to idziemy tam w prawo? Tak, tak, bo prawej ściany nawet nie widać jak świecę latarką, a lewa, widzisz, jest tylko kilka metrów od nas. Zobaczyli wraz z Megan ścianę oddaloną o około 5 metrów od nich. No to chodźmy, tutaj możemy iść obok siebie, także nie musisz się bać. Naprawdę się tutaj czuję nieswojo. Zawsze bałam się piwnic, wyznała Megan z niechęcią. Wcale ci się nie dziwię. Ciemno, ponuro, zwykle w horrorach mordują w takich piwnicach. <laughs> Jonathan, przestań. Jakbyś zapomniał, tutaj znaleźli ciało. Oczywiście, że tak, ale Megan, spokojnie, morderstwa przecież nie dokonano tutaj, z tego co wiemy. Ciągle szli, metr po metrze, oczekując na upragniony koniec piwnicy. Ich droga cały czas wyglądała tak samo. Białe ściany i podłoga, co jakiś czas przerywane betonowymi filarami. Przeszli w ten sposób ponad 150 metrów, aż w pewnym momencie... O, no w końcu już prawie jesteśmy, widać policyjne taśmy, powiedział z ulgą Jonathan. Ale ta piwnica jest długa.
Pamiętaj, że ten dom towarowy był swego czasu największy w Los Angeles. No tak, pamiętam. No w końcu jesteśmy. Chciałeś, to masz. Co chcesz teraz zrobić? Zapytała. Tak się rozglądam, bo może coś policja przeoczyła. Jonathan skupił się na świeceniu latarką po ścianach, natomiast Megan rozglądała się nerwowo za siebie, świecąc w kierunku wyjścia. Aż w pewnym momencie w odległości 2 metrów od niej zobaczyła błysk. Błysk czegoś małego, leżącego we wnęce betonowego filaru. Megan postanowiła podejść i zbadać to, co przykuło jej uwagę. Jonathan nawet nie zauważył tego, że się oddaliła, pochłonięty wpatrywaniem się w ściany. Co to jest? Mruknęła do siebie pod nosem, schylając się, aby podnieść przedmiot. Ujęła w dłoni zimne, prostokątne, metalowe pudełeczko. Coś znalazłam. Co takiego? Co masz? Jonathan, jakby wyrwany z transu, odwrócił się w kierunku Megan i uniósł brwi, zdziwiony, że ona jest tak daleko od niego. No to chodź i zobacz. To zapalniczka. Zapalniczka z jakimś napisem. Nie wiem, czy to nazwa firmy Biogneps. Biogneps. Nie słyszałam nigdy. A ty? Też nie słyszałem o takiej firmie, a do słowa to nie jest podobne. Zapalniczka była cała srebrna, połyskująca z tylko jednym grawerem. Biogneps nie było pisane tą samą wielkością liter. Litery I, G oraz P były małe. Wszystkie inne litery były wielkie. Później sprawdzimy w internecie, a teraz muszę dokończyć sprawdzać ścianę, bo nie chcemy chyba tutaj siedzieć kilku godzin. Powiedział lekko zawiedziony i wrócił do końcowej ściany, tym razem nawet ją dotykając. Megan w tym samym czasie postanowiła odpalić zapalniczkę, aby sprawdzić, czy działa.
Ała!
Krzyknęła, upuszczając zapaloną zapalniczkę. Gdy rozpalona zapalniczka tylko dotknęła podłogi, część z niej zaczęła płonąć.
Jonathan, uważaj!
Krzyknęła do niego, bo płomień szedł po prostej linii wprost na końcową ścianę, tam gdzie właśnie stał Jonathan.
Co jest do cholery?
Krzyknął, odskakując od ściany i podbiegając do Megan. Płomień już prawie docierał do ściany, a dziwnym było to, że cały czas szedł tym samym prostym torem o szerokości około pół metra. Jonathan był zaskoczony swoją reakcją, bo pomimo, że był sparaliżowany i nie mógł się ruszyć, nie bał się tego ognia, widząc, że płonie jednym torem. Gdy płomień dotarł tylko do ściany, bez problemu się na nią wspiął, po czym...
Co to jest?
Krzyknęła zszokowana i przestraszona Megan, bo w tym samym momencie na ścianie pojawiły się rozjarzone ogniem wielkie litery, a każda z nich była oddzielona linią od drugiej. B, O, N, E, S. Jak to? Przeczytał pod nosem Jonathan, po czym wszystko zgasło, a jedynymi jasnymi punktami były latarki.
Co to było? Jonathan? Jonathan?
Megan, patrząc na Jonathana, zaniepokoiła się jeszcze bardziej. Jonathan! Nie reagował, wciąż wpatrując się w miejsce, gdzie przed chwilą widniały płomienne litery. Rozchylał i zamykał usta, nie mogąc wydusić z siebie słowa. Jonathan, ty wiesz, co to znaczy? Próbowała dotrzeć do niego i uzyskać jakiekolwiek informacje.
Tak. Jego głos nie brzmiał tak jak wcześniej. To o co chodzi? No powiedz mi, proszę. Ja nic nie rozumiem. Poczekaj chwilę, muszę się otrząsnąć. Odpowiedział, po czym wyciągnął butelkę wody z torby i oblał sobie nią twarz. Megan bez słowa wpatrywała się w niego z przerażoną miną. Minęła minuta, może dwie, aż w końcu Jonathan przemówił. To słowo, które widziałaś po angielsku oznaczające kości, nie było przypadkowym słowem. Ale jak to? Zapytała Megan, wytrzeszczając na niego oczy. To jest słowo, które wraz z Wiktorią mieliśmy wygrawerowane na bransoletkach. Megan nie wydała z siebie nawet dźwięku, tylko przyłożyła otwartą rękę do ust. Bo to słowo pisane właśnie w ten sposób, czyli każda litera oddzielona kreską, to takie nasze motto, które stworzyliśmy podczas dwumiesięcznej rozłąki. A co to za motto? Będąc oddzielnie, nie emanując samotnością. To właśnie to znaczy. Tylko dlaczego to tutaj się wzięło? Megan do reszty osłupiała, wpatrywała się to w Jonathana, to w ścianę, na której pojawiły się litery. Czyli wygląda na to, że musieliśmy tutaj trafić i odkryć to, co odkryliśmy. To na pewno ten sam morderca, który zabił Wiktorię. Ona miała wtedy tą bransoletkę. Tylko czego on ode mnie chce? Kontynuował, wciąż mówiąc na głos. Jonathan i co teraz? Teraz to idziemy stąd. Znaleźliśmy, jak widać, to, co mieliśmy znaleźć. Odpowiedział Jonathan, w którym kłębiło się mnóstwo sprzecznych emocji. Sam też nie wiedział, co ma dalej myśleć i robić. Chodź, idziemy, weź tylko tą zapalniczkę, bo musimy sprawdzić tą firmę, może się jeszcze przydać. Megan podniosła zapalniczkę i ruszyła z Jonathanem w kierunku wyjścia. Wracali w milczeniu. Żadne z nich nie chciało przerywać tej ciszy. Gdy wyszli na powierzchnię domu towarowego, zobaczyli Franka, który stał obok swojej budki.
I co? Znaleźliście to, czego szukaliście?
Zapytał, gdy podeszli bliżej. Nie do końca, ale i tak dobrze, że tam poszliśmy, bo zobaczyliśmy przynajmniej, że ktoś naprawdę musiał się nadźwigać, że tak daleko w to miejsce zaniósł ciało. Jonathan nie chciał dzielić się z Frankiem odkryciem swoim i Megan.
No, chyba że było ich kilku. Sam już nie wiem, co o tym myśleć, ale na nockach bardzo niekomfortowo się tutaj czuję. Nie śpię. Ciągle mam wrażenie, że słyszę, jakby ktoś chodził po tym gruzowisku.
Wyznał im Frank z grymasem dyskomfortu na twarzy. Za dnia nie wydaje się tutaj strasznie, ale nocami, przez to, że to na uboczu, domyślam się, że nie jest ciekawie.
No, nie jest tutaj miło i przyjemnie tak jak kiedyś.
Sporo się zmieniło.
Frank, spróbujesz skompletować tą ewidencję? Oczywiście wiem, z jakim wysiłkiem będziesz się zmagał, więc na pewno nie będzie to za darmo.
A daj spokój. Jak ma się to wam przydać, to na zdrowie. Skompletuję, tylko wymieńmy się numerami. To jak będę miał już coś konkretnego, chociażby z 5 czy 10 lat, to dam znać.
Niech będzie nawet i ostatnie 10 lat. 10 lat po prostu.
Nie ma problemu. Nawet łatwiej będzie znaleźć ostatnie 10 lat niż całość.
Jonathan i Frank wymienili się numerami.
No to trzymajcie się. Zadzwonię, jak będę miał komplet dokumentów. Uważajcie na siebie.
Dzięki, ty na siebie też, odpowiedziała Megan. Trzymaj się, dodał Jonathan. I co teraz robimy? Zapytała, gdy już dotarli do motocykla. Póki co koniec, odwiozę cię do domu, bo musimy odpocząć. Dzisiaj było sporo wrażeń. Racja, jest już późno, wypadałoby, żebyśmy odpoczęli, ale jutro jest niedziela. Myślisz, że... Spojrzała pytająco na Jonathana. Jeszcze nie wiem, Megan, zobaczymy. Dzisiaj przemyślę w domu parę spraw i dam ci znać do 23. Dobrze? Tak, tak, jak najbardziej. No dobra, no to ruszamy. Skwitował, po czym odjechali. 15 minut później byli już pod domem Megan. Może chciałbyś zostać dzisiaj u mnie, zrobię jakąś kolację i po prostu zjemy. Oczywiście mam dwie sypialnie, także nie chciałabym, żebyś mnie źle zrozumiał. Od razu wytłumaczyła. To bardzo miłe, ale w domu czeka na mnie huragan i chcę też pobyć po prostu trochę sam. Muszę przemyśleć i zaplanować jutrzejszy dzień. No dobrze, zatem czekam na twoją wiadomość dzisiaj do 23, co robimy z jutrem. Powiedziała, po czym przytuliła Jonathana na pożegnanie. Dzięki, że jesteś. Od tego są przyjaciele. Uśmiechnęła się i zaczęła oddalać w kierunku swojego domu. Właśnie, Megan, masz tą zapalniczkę? Tak, mam, a chcesz ją? Tak, jeśli mógłbym cię prosić, to posiedzę dzisiaj i się zastanowię jeszcze, co z tym fantem zrobić. Megan wyciągnęła z kieszeni zapalniczkę, po czym nawet nie podchodząc, rzuciła do Jonathana. Ha, mam, dzięki. Więc no do jutra najprawdopodobniej. No to do jutra najprawdopodobniej i trzymaj się, a jak coś to dzwoń. Odpowiedziała, po czym obróciła się i ruszyła w kierunku domu. Jonathan jeszcze chwilę stał i wpatrywał się w zapalniczkę. Biogneps. Chyba nigdy nie słyszałem o takiej firmie, ale... Wyciągnął telefon z kieszeni. Sprawdzę mimo wszystko w internecie. Chwilę później w wyszukiwarce Jonathan odnalazł daną firmę. O, z Los Angeles. Firma produkująca znicze? Sam już nie wiem. Dobra, jadę, bo huragan mi dom rozniesie. Jonathan w trakcie drogi do domu rozmyślał, co jutro zrobić. Wciąż zastanawiał się, czy w aktach u Justina, szwagra Megan, nie ma czegoś ciekawego. Nie dawała mu spokoju również firma z zapalniczki. Będąc już niedaleko domu, mijał cukiernię pana Jonesa, po czym spojrzał w prawo. W tym zaułku znaleziono Wiktorię. Pomyślał, po czym poczuł silną potrzebę, aby odwiedzić ją na cmentarzu.
Ale to już nie dzisiaj. Może jutro? Sam już nie wiem, co robić. Pojechać z Megan do Justina, złożyć wizytę tej firmie, czy może jednak odwiedzić Wiktorię na cmentarzu.
Teraz czas na twój wybór.
Masz 72 godziny od publikacji odcinka, aby w komentarzu pod filmem napisać cyfrę z wyborem. Przy okazji możesz jakoś skomentować ten film. Podsumowując, masz trzy możliwości. Pierwsza. Jonathan wraz z Megan jadą do Justina, jej szwagra, aby dowiedzieć się więcej o tym, co jest w aktach śledztwa. Możliwość druga. Jonathan jedzie złożyć wizytę firmie, której nazwa jest wygrawerowana na zapalniczce. Możliwość trzecia. Jonathan spełnia swoją silną potrzebę i jedzie na cmentarz odwiedzić Wiktorię. Może to go jakoś dalej natchnie? To był już piąty odcinek.
Crimal. Opowiadanie kryminalne z nutą romansu.
Szczególne podziękowania dla mojego kolegi, który gościnnie wystąpił tutaj w roli Franka.
Czytał Jakub Rutka.
I Przemysław Kowzan.
Polub, zasubskrybuj i podaj dalej.
Muzyka Mikołaj Blascello.